Dobra, oglądamy to.
Wjeżdża czterech, czy ty jesteś k***a normalny człowieku?
Co ty mi k***a portfel
Patrzeć, to nie ukrywasz przede mną.
Aha, czyli tata nie wiedział.
Witamy was serdecznie. Słuchajcie, my dopiero wstaliśmy, a dziś jest bardzo mocny, niecny plan.
Mocny dzień ogólnie.
Mocny dzień, ponieważ pojedziemy do Warszawy.
Do OjWojtka.
Do knajpy Udław się, w której domyśle jest po prostu niemiła obsługa, wyzywanie klientery i tak dalej. Ale nie pojedziemy sami.
Zabierzemy tam specjalnego gościa i człowieka, o którym wiele razy wspominaliście, żeby go było więcej na naszych odcinkach, a będzie to nikt inny.
Dobra, muszę trochę przyspieszyć.
Był niesamowitym viralem.
Otworzyliśmy najgorszą restaurację w Warszawie.
Więc postanowiłem kilka dni temu powiedzieć ojcu, że potrzebujemy go wyjeździć do Warszawy, ponieważ musi nam pomóc w jednej rzeczy.
<laughs>
Myśli, że jedziemy w zupełnie w innym celu. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie.
Tak, mamy nadzieję, że nie dojdzie do
<laughs> Tak, bo kurwa tata się wkurwi, wyciągnie telefon, kurwa, i tam kurwa problem się wydarzy za chwilę w tej Warszawie. No.
Witam cię, Adam.
Oj Wojtek, kurwa, będzie 4 metry, kurwa, pod ziemią zakopany. Cześć, no za 50 minut, tak?
No tak, ale już wiesz, sobie tutaj wszedłem po prostu
A ja oglądam Bungee.
A, dobra, to jak coś to mnie połknij.
No, za te 50 minut przyjdź i tyle, nie?
Dobra, dobra.
Żadnych rękoczynów, że wszystko...
Nie no, bez przesady, ale no mój tata ma bardzo krótki ląd, jeżeli chodzi o brak szacunku i takiego złego podejścia do niego, bo jest naprawdę super, super tatą i no i co, no.
Ten format będzie się troszeczkę różnił od takiego typowego formatu bungee czy wkręcania kogoś, ponieważ nie będziemy w stanie zabrać naszych kamer.
Nie bierzemy w ogóle kamery.
Nie bierzemy w ogóle kamery. Na miejscu Wojtek i Łukasz przygotowali ukryte kamery, które będą tam ustawione, a wszystko, co nam się na kanale będzie pojawić z wami, tu przy żadnemu obrotu.
Ryba.
Liga.
Wam.
Ferrari.
Ferrari.
Ferrari. Pozdro, Kasper.
Dubiel kontra Ferrari.
Dubiel.
Ty
Od do 200.
Dzisiaj ma wstał lewą nogą, więc jest bardzo bojowo nastawiony.
Dobra, zaczynamy.
Godzinę przyjeżdżają i ja się autentycznie trochę boję, że mi tato bandury Ja jestem ciekaw.
Dobrze, Będziemy się śmiali po prostu.
Też w tym głównym materiale nie było widać, dużo było takich momentów, gdzie na przykład zaczęliśmy się śmiać albo tam wychodziliśmy z kreacji, ja to szczególnie, ale no po prostu magia montażu. <laughs> A tutaj jest no,
Coś czujesz, to
Dobra, dawaj jeszcze.
Ich przyjścia.
To jedziemy A potem i dalej, to jedziemy na tą stronę, a jest tam gdzie stanąć?
3 minuty żarcia.
Będzie
Kurwa, zobaczymy, pojedziemy.
Śmierć.
Tu, no.
Dobry.
Dobry.
To jest robota. Wejdźcie, tak, do środka sobie wejdźcie i tam.
Coś tu żarło, weź. Tu siadamy?
Albo ktoś siadajcie tam.
Albo
Tu nie chce siąść.
Siadaj tu.
A ty tam idź po ojcu.
Albo ktoś... Przepraszam, dlaczego tu tak coś seria?
Tak trochę ci to sami.
Albo ci to sami, tak?
Nie, ale szamę mają top, nie?
Serio ci to są.
Normalnie jakby żul.
Ale nie, no muszę, może coś gotuję.
Jakby żul spał.
A to jest taka azjatycka, to może oni jakieś mają te swoje.
Tak, ja pierwszy raz się
Mocny ten trailer.
Dobry. Macie toaletę?
Mam.
Łukasz!
Zamknij kurwa, słychać. Wyjdź, zamknij kurwa pysk.
Co mnie słychać?
Stary kurwa.
Mi siano, będę
Stary kurwa, kończymy to później, tylko kurwa obsłuż, nie będę kurwa ci robił.
Duży makaron. A który wy chcecie?
Drugą pozycję. A ty, ej, co? Myślałem, nikt nie przyjdzie, nie? Dyskusja jest, kto ma przyjść?
Chcecie?
Tak.
No. Tonkotsu chyba możemy 4 razy.
Jeszcze raz?
Tonkotsu ramen.
Chcesz coś do picia?
Nie, nie chcę.
Ja kole zero.
Nic pan chce?
A rozmiar jaki tam jest tego ramen?
No jeszcze.
Najesz się.
A może ja się nie najem, kurwa.
To jest akurat prawdopodobne.
To zamawialiście?
Filozofii, bo to 4 razy zrobiliśmy to samo.
3 razy Pepsi Max.
3 razy Pepsi Max.
Tak.
Z cukrem.
Co?
Bez.
Jak z cukrem? Bez!
Oni tu mają czy co? Ja masz taką knajpę i takie są, przyjmujesz takich kurwa. 4 razy ktoś zamówił to samo i on nie wie, co napisał.
Kurwa, korbo wystaje tej.
Komu? Tobie. Bo siedzę tak, komu nie wystaje, jak ktoś jest kurwa skulony jak żółw, kurwa. Ty gruba się wezmę siebie.
Zero posilić.
Zero miało być?
No mówiłem ci kurwa, że
Ja myślę, że chodzi o rozmiar jak Max, kurwa. Chciałem się poczuć takie
Zamknij pysk.
Wiesz co powinniśmy zrobić tu? Tak jak oni tu, nie? 3 na 3.
No zamiast.
Co ty zamówiłeś?
To jest tak.
To są te jajka?
No.
Ale to, że chodziło, że to, że masz dodaj jajko, czy to macie zawsze oddzielnie, czy to w ramenie miało być?
No różni ludzie chcą, no nie wiem, co możecie wrzucić.
Ale to wrzucimy po prostu, nie?
No co wrzucicie?
Jo.
A, dobra.
No kolega pomylił tutaj.
Ale to nie jest,
Dobra, to zjemy dwa.
I przepraszamy bardzo, bo kolega pomylił zamówienie tutaj i...
A co to jest, czegoś nie dostałem? Ja? Dobra, a co to jest, powiedz mi?
No nie wiem, no jakieś...
Mięso mielone.
Możemy się wymienić.
Nie, nie, ja zjem to, daj spokój. Dobra, dziękuję.
Dobre?
No sam nie wiedział, co to jest.
Rybą, rybą, rybą.
Spróbuj. Nie chcę, proszę cię, spróbuj. Musisz spróbować. A ty co zamówiłeś? Tak.
To już wszystko mam to samo, to jest normalne.
A ja mam coś roślinę.
Ty masz coś innego.
Nie.
To jest dobre.
Dobra, z karty pokaż.
Tak.
To jest buta ramen. Ale co, wszystkim smakuje, to jest specjał
Ale to jest tak
Z buta ramen to jest...
przecież.
Aha.
Słodkie?
słone. Kurwa, tego się nie da jeść.
Przecież bardzo dobry japoński ramen.
Zrobisz mi to na szybko to?
Ja nie wiem, czym robimy takie rzeczy w tej godzinie jeszcze.
Ale którego macie cenę?
Bo co, bo jest lunch? A nie, bo jest lunch time, nie? To do której macie lunch?
Aha.
No to możecie zrobić, no jak już ten zjebaliście zamówienie, to...
Nie, chuj, nie robimy.
Coś no jak zjebaliśmy, no przeprosiliśmy też kurwa, no bez przesady.
A co jeszcze się sadzisz?
Ale to też...
A co się sadzisz, powiedz mi? Dobrze się kurwa kłócicie, robicie raban przy gościach, podajecie kurwa syrnie taki, co powinien być, jeszcze masz jakieś do nas pretensje? No błagam cię, kolego.
Ale to też nie jest tak, że ktoś tutaj was zaprasza i że musicie tutaj być.
Ale nie podnoś
No jest dużo restauracji dookoła i...
głosu, bo ja do ciebie mówię grzecznie.
No dobrze, też mówię grzecznie.
Miało być 4 razy te... Ja nie chcę tego.
Ale przeprosiliśmy, no to nie jest tak, że nie przeprosiliśmy, tak? Daliśmy zło, ale przeprosiliśmy. No to
A jakbyś mi wsadził kiełbasę białą i nie jadł kiełbasy, też byś mnie przeprosił.
<laughs>
Albo zamiast jajecznicy dałbyś mi dał kurwa bigos?
No jakbym źle wsadził, to tak.
No ale a dobrze zrobiłeś to?
No to on kurwa niech...
No.
Łukasz! Łukasz!
To zabieraj tego kurwa stąd, bo...
O kurwa, o kurwa! Ja pierdolę, ty!
Problem, bo ja nie do końca rozumiem, o co wam chodzi w ogóle. Niech pan to doprecyzuje. No ale to nikt was tu nie zapraszał. Nie jesteście tutaj... Dostajecie zaproszenie jakieś?
A macie otwarte? No to weszliśmy, skoro jest otwarte, to wchodzimy.
No dobrze, no ale to wchodzicie, no to albo się godzicie, że jest tego rodzaju obsługa, albo się nie godzicie.
Byliśmy to...
Niech jakby nie...
Ale my nie wiedzieliśmy, że
A nie przeklinaj, dobrze?
Ale wy sami chodzicie i tniecie, kurwa, to co my nie możemy przeklinać?
A wy próbowaliście, wam też nie smakuje ten ramen?
No gówno to jest.
Nie możecie go na czterech zjeść na przykład?
Nie, gówno to jest na Ale jak chcesz sam to ale jeść.
A na czterech jak sobie się...
Czy ty się słyszysz, kurwa, my mamy jedzenie na czterech, czy ty jesteś kurwa normalny?
Ja tego jeść też nie będę.
A my mamy jeść na czterech, ty rozjebany jesteś czy co?
Nie jestem rozjebany, od tego zacznijmy.
Ci za wypierdolę w te kurwa.
To jest traktowanie, o którym pan mówi?
Przed chwilą,
Ja pierdolę, kurwa, ja pierdolę, przegina pałę, kurwa, Wojtek, przeginasz pałę.
No w chujczek i do pały, kolega.
Dobrze, widzisz, tak patrzę na ciebie, że każesz nam kurwa zupę na czterech, czy ty się słyszysz?
Proponuję, staram się znaleźć rozwiązanie jakieś, kurwa, jest zupa, staram się, jest stan faktyczny, mamy zupę. Co trzeba zrobić z zupą? Zjeść chyba, tak? Staram się to znaleźć, to nie jest, że mówię koniecznie zjedzcie. Możecie powiedzieć nie, nie chcemy i teraz myślimy co dalej. Ty zjesz tą zupę?
Nie kurwa, stary.
Ja też tego jeść nie będę.
Ty słyszysz siebie, stary, weź stary uwagi klienta, kurwa, pod uwagę.
Nie wiem, stary, kurwa, pieprz,
Ja panu bardzo dziękuję, że pan...
Wy macie z nim przejebane.
Przejebano mi 2 miesiące nie płaci, kurwa, 7 tysięcy mi wisi.
A to jest właściciel?
A to jest szef?
Tak, to jest właściciel.
O kurwa, się zawołaj go tu, kurwa.
No chodź tu, kurwa, gdzie uciekasz?
Nie, chuj.
Ja też pierdolę tą robotę.
Pierdol tego kurwa.
Serio taki niedobre jest?
No kurwa, no błagam cię, ja byłem głodny, byłbym zjadł wszystko.
No dobra, zaraz panu przyniosę jakieś normalne jedzenie.
Nie, nic mi nie przynoś, błagam cię. Już mi nic nie przynoś, ty kurwa.
Zawołaj go, bo nie wiem, co mamy zrobić, żebyście potem nas nie ten...
Zapłać, normalnie zapłaci, no ja wam dobrze
No ale to za co mamy jemu płacić?
Ja cię przepraszam, poniosę mnie trochę.
My już sobie skończyliśmy.
Co chcecie, co chcecie?
Nic, od ciebie już gówno.
Nie mamy gówna, nie serwujemy tego typu.
My od ciebie już nic nie chcemy. Powiem ci tak, współczuję twoim pracownikom.
No to niech pan może współczuje komuś, kto komu podpierdolił ktoś 500 zł dzisiaj z kasy.
Jak mi kurwa nie płacisz? Za to
Kurwa, masz nam wszystkim powiedzieć, czy masz problem?
No.
Tyle lat żyję, byłem w różnych miejscach, ale w takiej sytuacji się nie. Ty nawet do siebie nie masz.
Mam Boga, mam szacunek.
Co ty robisz? Jeszcze raz.
Mam szacunek do swojej matki i do Boga.
Tylko.
A jedzenie było bardzo dobre i nikt nigdy na nie nie narzekał.
Ale niech pan sam powąchał. Powąchał pan to? I pan sobie to powącha. I niech pan powie, czy pan to zjadł.
No pewnie, że tak. Byłeś kiedyś w Japonii?
Ty kurwa byłeś?
Ja znam kogoś, kto był. Znam kurwa kogoś, kto był.
A to trzeba być w Japonii, żeby powiedzieć, czy zupa jest dobra?
Nie, Bo to on coś mówi, jest nie
No jakbyś pojechał, to byś zobaczył. I Krzysztof Gonciarz jadł takie rameny, jakie smakowały.
Coś dolega, więc zapłać, albo płacicie, albo wychodzimy, bo ja nie mogę kurwa oglądać tego.
Tylko kartą my przytrzymujemy dzisiaj.
Ale my za to nie zapłacimy, nie dostaliśmy swoich zamówień, wszystko jest pojebane. To jest w ogóle jakaś zrzutka.
No jak, to tu żeś prawie wypierdolił całe to.
Co zrobił?
Zjadłem.
Jeszcze raz.
Zjadłem.
Zjadłem całe.
Dobrze, że chyba ma dobry humor dzisiaj pan Bandurski, nie? <laughs> Ja nie wiem, kurwa, jak on jeszcze w pizdę nie dostał, to też jest hit, stary.
Będzie próbował.
Spróbuję tą zupę, czy faktycznie to jest takie paskudne, kurwa. Dobry ramen.
No to jest. Można i też zje za darmo, my ci zapłacimy za darmo to. My ale żry tak długo się kurwa pożygasz, zapłaćcie, bo wychodzimy z bo ja tu, Bo ja tu długo z nim nie wysiedzę.
A, to czekacie teraz, kurwa.
No to przynajmniej będziesz miał czym zapłacić, kurwa.
ale ja mogę z nim siedzieć, bo wiesz co się stanie za chwilę. Ja muszę to kurwa
Ale co to za groźby jakieś już karane?
Do siebie mówię, że za chwilę się coś stanie, wolę wyjść.
Niech pan tutaj wróci. Jak zjem połowę, to zje pan drugą połowę? Co jest takie śmieszne?
Oceniam, co tak rozbawiło.
Dobra, Nie, ja na to mowy nie mam, więc ja mówię, ja to zaraz odwracam na
Zwolnijcie się wszyscy, bo...
No kurwa, nie mogę po prostu jeszcze... A ty co znowu kurwa już nikt nie zdanie po prostu.
Kurwa, w końcu ktoś ci powiedział prawdę w oczy.
Już zamknij pysk też, kurwa, się nie wypowiadaj po prostu.
No dobra, stary, nawet umowy z tobą nie mam, więc mogę stąd wyjść.
Oddaj pieniądze, kurwa, które ukradłeś i wypierdalaj stąd. Że nie masz umowy, kurwa, ćpun jebany.
Zaraz wyjdę razem, kurwa, z nim.
To jest reality show, czy mamy cię, czy co, czy jesteśmy w jakimś programie?
Chciałbym, żeby to był program i chciałbym, żeby w ogóle tej sytuacji tu nie było.
Jesteś jakiś jebnięty?
A czemu ty na mnie wrzeszczysz?
Kurwa, za karę tu jesteś?
Może jestem tu za karę, może mam długi kurwa nieopłacone i muszę zapierdolić, żeby spłacić długi.
Ale to tak nie spłacisz takim zachowaniem. Nie spłacisz takim zachowaniem.
No dziękuję bardzo za terapię, ale nie prosiłem, okej? Jakbym chciał jakąś terapię psychologiczną, wezmę do was i zadzwonię jutro. Ale dzisiaj podziękuję.
To zadzwoń. Zadzwoń, to ja cię wyleczę szybko.
Dobra, a teraz zapłaćcie po prostu, jak wam nie smakuje, to zapłaćcie.
Proszę, proszę.
Nie ma za co, dostaliście.
Nie, nie, proszę zapłacić.
Proszę zapłacić za jedzenie, które zjedliście.
Nie, zapłacimy.
No jak, no nie, ale jak możemy?
Nie ma chuja.
Nie, ja pierdolę, ja nie płacę za to.
Nie ma chuja. Złotówki za to nie dam. Nagrałeś to?
No co mamy nagrywać?
Co nam dali do jedzenia?
Co ty, gdzie to nagrywasz? Nie wyrażam zgody na wykorzystanie mego wizerunku w tych internetach.
Bo jak się... A wiesz, jak działa
Ale
Twojego nie.
wykorzystany wizerunek?
co my nie możemy?
Nagrywajcie sobie siebie, ale nie mnie.
No właśnie nagrywaliśmy.
Dopóki nie udostępniam materiału, mogę sobie nagrywać coś, co mi się podoba.
Mnie możesz w moim lokalu?
No w twoim lokalu nie, ale dopóki nie widać logotypu, to nie ma, to jest twój lokal w tym momencie.
No właśnie, kurwa, więc odłóż tą kamerę, proszę. Co mu ty mówisz do mnie, Wy go rozumiecie, w jakim on języku mówi w ogóle?
Dopóki nie widać logotypu... A to mi się coś kurwa nie podoba, czy co?
Weź zamknij mordę.
Nie nagrywaj mnie.
Zamknij mordę, człowieku, zamknij tą mordę, idź tam i tam kurwa siedź.
Ale będę robił co chcę, zachowujesz się tak, jak się zachowujesz, to będę nagrywał.
Jajka już są w cenie.
Ale zabieraj to, my nie płacimy za to.
A czy ja to zabiorę, to już nie jest w ogóle twój problem. Ja to sobie mogę zostawić i do jutra.
Ale do kogo jest problem? Ale co, to co nie jest problem?
Ale to mi nie wiem, co z tym zrobić, kurwa,
No zabieraj, ale co cię
Co ty, co ty, co ty?
sobie może leżeć do jutra.
Nie płacimy. Weź się uspokój trochę, no, normalnie bądź, jak normalni ludzie, zobacz jak twój kolega stoi.
Na zjeździe jest, już tak stoi, stoi jak pizda taka.
Normalnie. A ty jesteś w trakcie chyba, a ty jesteś chyba w trakcie.
Co kurwa, po prostu biorę stronę klientów, jesteś stary totalnie spierdolonym właścicielem.
A ty chyba jesteś w trakcie. A ty chyba jesteś w trakcie, bo tak się zachowujesz. No tak.
Zapraszam do kasy.
Przykro ci.
Zapraszam do kasy.
Od razu mówię, nie polecam, nie? Od razu mówię. Zobaczcie, co nam zrobili do jedzenia i czy chcecie to jeść. Przysięgam. Nie polecam wam od razu, bo będziecie żygać.
Nie za kole, tylko za wszystko. No co ja z tym jedzeniem mam zrobić?
Nie wiem, zjedz.
Ja widzę, że poznańskie blachy, więc po prostu nie musicie płacić.
Ile za tą kolę, bo chcę zapłacić?
Nie za kole, tylko za wszystko możemy zjeść. Co ja mam z tym jedzeniem zrobić?
Nie wiem, zjedz, zanieś mamie do domu.
Takie są niepisane zasady. Wchodzisz do restauracji, płacisz, k***a, to że nie smakuje, to nie jest mój problem.
Ale nie tak. Nie, ale to nie to jedzenie mi daj, co zamówiłem.
To nie jest mój problem. Wypracowałem pewne rozwiązanie, z którego nie skorzystaliście. Mówiłem, zjedzcie to na czterech.
No czy ty się słyszysz? My mamy jeść zupę na czterech. No czy ty się słyszysz, gościu?
Gramy czy nie?
Tak byś komuś dał piwo, kurwa, daj komuś piwo swoich gości, powiedz, żeby się napił.
Nie no, ja was nie wypuszczę, póki mi za zupę nie zapłacicie.
Ale ty możesz wiesz co nam zrobić. Ile za kole?
Spisałem wasze blachy, no i policja przyjedzie za wami.
Ale co wstaj, co gdzie chcesz, rób co chcesz. Ile płacimy za kolę?
212 zł.
Czy do ciebie to do trzech.
Śmierdzi to na pewno nie od tej zupy.
Nie podałeś mi tego, co chcę.
Śmierdzi to na pewno nie od tej zupy.
Nie podałeś mi tego, co chcę.
Podałem to, co było, to było smaczne, a smród nie pochodził z zupy.
Ale mnie nie interesuje, co było.
Po prostu 212 zł jest 212 zł.
Ale mnie nie interesuje, co było.
212 zł i tego piwa też bym nie musiał otwierać, żebyście mnie nie wkurwili. Powinienem w ogóle wam to piwo naliczyć jeszcze, kurwa, na ten rachunek.
Czy ty się słyszysz? Czy ty się słyszysz? Przepraszam, czy pani go słyszy i go widzi?
Ale czy kiedykolwiek tak się zachowywałem?
No to w takim razie, dlaczego tak się zachowujesz?
Pierwszy raz się spotkałem z sytuacją, żeby klient dostał normalny...
Co zjadłeś? Co zjadłeś? Nie krzyczałeś najpierw? Najpierw krzyczałeś na niego.
Jego zostawcie, to jest nasza sprawa.
Wyzywałeś go, wyzywałeś go.
Ty się nie wpierdalaj po prostu.
Co się nie wpierdalaj, stary, wyżywasz nas wszystkich, kurwa.
No.
Tak się zachowuje, że chce swoje pieniądze ciężko zarobione odzyskać. 212 zł mi to kurwa nie obchodzi.
To żebyś musiał podać nam jedzenie.
212 zł. To mam wasze blachy spisane na 212 zł. Panowie jesteście wielcy koneserzy kuchni japońskiej, urodzeni w Tokio, wychowani w Shibuya.
Dałeś mi jakiś...
Bo powiedzą, że buta ramen jest niedobry, ja mam teraz nie przyjąć za to zapłaty.
Nadal mnie,
Mimo że zapłaciłem za kucharza, kurwa, 15 lat, kurwa, studiów w Japonii, jeżdżenie po tych pierdolonych wszystkich kuchniach i teraz przyjdą wielcy koneserzy i niedobra zupa.
ale takiego zachowania w restauracji też się nauczyli w Japonii. Jak rozmawiałeś z nami i z twoimi pracownikami?
Nie, takich klientów tak nie było, faktycznie, nie było.
Tego nie, mówię o twoich pracownikach.
Wygłupiacie się w tym momencie, wracajcie tu natychmiast, kurwa, no.
Jak przeprosisz, zapłacimy ci, jak go przeprosisz przy nas. O, ja mu zapłacę. Przeproś go.
Na kolana.
Przeproś go i my ci zapłacimy. Jak go przeprosisz za to, co go wyzywałeś przy nas tam, rzucałeś się na niego, trzaskałeś drzwiami, do nas zasiadłeś się do stolika i jadłeś z naszego talerza, bo chciałeś zobaczyć, czy ta zupa jest dobra, czy tak się zachowuje właściciel.
Przepraszam.
Nie tak.
Przepraszam, kurwa, tak jest okej wszystko? Kurwa.
Dobra, nie chcę się z nimi marnować.
Ja go mogę przeprosić, dlatego, bo go chcę przeprosić, ale nie chcę tej kurwy parszywej, oślizgłej gnidy przepraszać, ale to jest inny wątek. Chcę dostać pieniądze za to, co mi się należy, a przeprosiny przyjdą w swoim czasie.
Ale my to wszystko, słyszysz? Ale my to wszystko musieliśmy słuchać i patrzeć na to, co ty robisz swoimi pracownikami, rozumiesz?
Jeżeli byłaby sytuacja, że kobieta zdradziła mężczyznę i wy akurat przychodzicie do tej
Polski pioch.
Ja nie wiem, kto kogo zdradził.
sytuacji od momentu, kiedy mężczyzna opierdala kobietę, że go zdradziła.
Ale my jesteśmy,
Co ty gadasz?
Dlatego się nie bawcie w terapię! Nie bawcie się w terapię! Zamówiliście jedzenie, smakowało wam, ty zjadłeś całe, kurwa!
Nie.
Nie zjadłem całego.
Zostawiłeś pół jajka, tak to zjedzone całe, a teraz zapłacić nie chcecie.
Ale nie zapłacimy za to gówno.
Nie, może gówno nie, ale za
Nie, gówno to było gówno.
bo gówna tu nie ma.
Nie, gówno to jesteś ty i to kapcie.
O, ty bydlaku, jakie gówno? Jestem żadne gówno. Mamy 4,6 na Google Mapach.
Szkoda.
4-6, chyba sami sobie nabijaliście.
Nie, mamy 5 opinii.
No to dobra matma jak 4 piątki.
Dobre.
Chcę, żebyś wiedział, że tylko płacimy dla niego. Za to, że go zbluzgałeś przy nas, że go wyzywałeś, że chciałeś go pobić.
Ja go chciałem pobić.
I my to przed chwilą to co się rzuciłeś na niego.
Ale to będzie tylko gorzej, bo on potem będzie chciał mi zabrać te pieniądze, więc spoko.
Tak.
Ale dlaczego ty się stąd nie zwolnisz? Ja nie rozumiem, po co ty tu się...
No wyjdę, ja wyjdę zaraz za wami wychodzę, stary.
Czemu ty tu siedzisz z nim?
No zaraz wychodzę, chcę zobaczyć, jak się sytuacja rozwinie.
Gotówka albo czeki.
Jak co?
Co?
Trzeci?
No nie macie czeków?
Mamy tylko... Nie, mamy tylko kartę. Ja mam 4. Albo bierzesz to, co jest, albo kartą płacimy, wybieraj.
No tutaj masz jeszcze, a co tu masz?
Gdzie ty grzebiesz?
Co? Ale co ty mi kurwa portfel ty?
No patrzę, czy tam nie ukrywasz przede mną.
No to nie patrz kurwa, bo to nie jest twoje.
A ty? Ty co mnie tam nagrywałeś?
Jakie ty? Jakie ty?
My nie
No nie wiem, jak ma na imię.
No to się pan mówi chyba, nie?
jesteśmy na ty.
Pan, ma pan pieniądze?
No.
A nie masz nic ty w kieszeniach? Ja chcę tylko pieniądze, nie chcę nic więcej waszego widzieć.
Nie mam. To nie mamy.
90 jest kurwa.
Bierzesz to, co mamy, a...
Dobra, kartą jednak działa.
A wiem, takie słowa mogą urazić. Czemu wiesz, że to z was jest chory na głowę? Powiedziałem tak? A powiedziałem tak, że jesteś chory na głowę? Po pierwsze nie mówi na ty. No ale to za podwójne standardy.
Już jest wkurwiony.
To przecież wiemy, jak się to skończy, czy nie?
Ty, ale to chuj se piwo doliczył normalnie. No normalnie, ale se piwo naliczył, no ale...
Patryk!
Która to jest ich? Która to jest ta? Nic.
I co robi? Oszukałeś nas na 10 zł.
No tego już nie
Na 12!
Na 12, bo dorzuciłeś do naszego rachunku. Nagrywaj.
Nie, tego nie nagrywam.
Nagrywaj.
A ty mnie nie nagrywaj.
Oszukałeś nas na 10 zł.
Ty tym jesteś teraz?
To jest mój telefon, zajeb mi.
Dopisałeś do naszego rachunku, dopisałeś 10 zł. Okradłeś nas w tym lokalu, właściciel lokalu.
Tak, a oni pozbijali szklanki cztery.
Kto?
Pozbijali, weszli mi szklanki pozbijali. Ten, co się śmieje najwięcej narobił.
Okradłeś nas na 12 zł.
A wy mnie na cztery szklanki.
Dobiłeś swoje piwo do naszego rachunku. Jesteś oszust i złodziej.
Ci państwo cztery szklanki zbili.
Oszust jesteś.
Cztery szklanki.
Pamiętaj, nie?
Cztery.
Okradł nas na
Cztery zbite szklanki.
Nie. Patryk!
Co?
Nie, Patryk.
Myję, proszę.
Zostaw go tego głupca, on jest chory. I do lekarza.
Co ty mnie dotykasz? To było chamskie, to było bardzo chamskie. O kurwa! Czy ja się chociaż raz zabrałem? Ja po prostu walczyłem o swój interes, chciałem swoje pieniądze, a ty mi wierzysz
Kurwa, ale to dziwne jest, że jakby dostał tak w zęby, kurwa, przy ten.
teraz, że jestem chory, że mam iść do terapeuty?
Ale nie ty, nie ty. Bo to nie jest twój kolega.
A ty na pewno nie jesteś.
No ale to on na pewno też nie jest twoim kolegą.
No i nie
Mikro se popraw.
No nie będziemy.
Czy tak się zachowuje właściciel lokalu? Wyżera komuś ze stołu.
Zupę, która była ewidentnie dobra, spróbowałem ją, ewidentnie mnie kłamaliście, k***a. Mówiliście, że jest niedobra zupa, spróbowałem, była dobra.
A co jest nie tak?
Po to to zjadłem.
Teraz lepiej.
Co miałeś powiedzieć, że jest niedobra? Przecież wiadomo, że
Powiedziałbym prawdę, zawsze mówię Szczery do bólu i zupa była zajebista, tylko nie chcieliście za nią zapłacić.
Dobra, rzucam dwa magiki, flesze i wjeżdżamy do B. Dżungla.
Od razu to widziałem, jak weszliście.
Tobie smakowała.
Smakowała i zaraz jem wszystko.
Kurwa, koniec.
Smacznego. Tylko się nie zadław.
Ej, ale zostawcie nam czwórkę chociaż.
Co? Czy ty słyszysz? On ma dwie twarze, nie?
Co?
Ej, słyszysz? On ma, mówię ci, on jest chory. On ma dwie twarze.
Nagrałeś samochód?
To jest odcinek. Oj, pani wyszła! Pani wyszła!
Ty też przeciwko mnie. Ty też przeciwko mnie. To ja
Wszyscy! Cały Tam są aktorzy!
Wszyscy!
Tam nie pełno przyjechali.
Nie przyjechaliśmy po to, co tu mieliśmy przyjechać, przyjechaliśmy tylko po to.
Nie ma jak chce żadnej tego, nie ma.
Jedyne co poprawdzam to, że zupa faktycznie jest bardzo dobra tutaj.
Była dobra, serio, ja tylko czekam, aż się skończy.
Bo my mieliśmy taki koncept kiedyś, że tu byliśmy restaurację, gdzie wyzywamy ludzi. A jak pana zobaczyłem, to miałem taki respekt od razu, kurwa. Bałem się lecieć za mocno.
A ja poszedłem, mówię mu, proszę cię, wyzwij go dziada, sprój się, a on...
Tak, nie mówię ci, ja cię Wypięłoby mnie dawno, jakbym był tu z kimś innym, nie? A nie z wami, nie? Byłem ci kurwa szarpał.
Ale tak to spokojnie, miał pan taki ludzik w miarę.
No bo byłem z nimi, bo wiem, że nie mogę robić afery, nie?
Będzie trzeba dużo wypikać, słuchajcie.
To nie zdjęcie, to nie zdjęcie.
No i co? Gdzieś tam.
No śmieszne, fajne, jeden z lepszych odcinków moim zdaniem, ten Bungee. Nie no, ja się tak dziwiłem, jakby, wiesz, jak jeszcze on stał i krzyczał do niego, kurwa, z pół metra, ja się dziwię, kurwa, że tam, że nie dostał na zejściu, kurwa, w przeponę. <clears throat> No.